Chciałem Ci pokazać, jak sobie poradzić z taką elastyczną dzianinką. Zazwyczaj z tym materiałem jest taki problem, że od dołu powstają nam supełki i taki odstający, takie między ściegami takie budki. Teraz tak, zazwyczaj jest tak, że szyjemy, jak spojrzymy, o, to taki uzyskujemy brzydki efekt, że mamy jakieś takie niekształtne te ściegi, luźne supełki. I teraz tak, jak sobie poradzić z takim materiałem? Przede wszystkim pierwsze, co trzeba usunąć, to te elementy, te supełki, czyli naprężenie górnej nitki, czyli zwiększamy sobie górną nitkę. Jeżeli to nam nie będzie pomagało, to trzeba poluzować trochę w bębenku, czyli uzyskujemy pierwszy etap, że pozbywamy się tych elementów niedociągania. Teraz powstały nam te budki pomiędzy tymi ściegami, dlatego że ten materiał się w czasie szycia rozciągał i jak wraca, no to te budki się powstają. Jak sobie to usunąć? Luzujemy naprężenie, docisk stopki dosyć mocno, tak żeby ta stopeczka tylko, jak ją podnosimy, żebyśmy mogli sobie ją podnieść. Naprawdę dosyć mocno luzowujemy. Jeszcze tutaj, tak żeby nam nie wyskoczył ten docisk. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, zmniejszamy sobie ścieg gdzieś na dwójkę. I teraz uzyskamy taki w miarę płaski ścieżek. No, musimy sobie tak dopasować, żeby nam jak najmniej to rozbijało. Czyli możemy tutaj na tym materiale trochę zwiększyłem na 2,5. I co robimy tak, żebyśmy nie rozciągali tego materiału. Staramy się go równo pomagać transportować. I uzyskaliśmy teraz, to jest prawa strona ściegu, a to jest lewa strona ściegu i zupełnie to inaczej wygląda, jeżeli patrzymy na nasz początek, w którym żeśmy zaczęli z takim efektem.